No powiem wam, 2 złote za wejście. Taki gostek rowerkiem przyjechał i nas skasował. Myślałem, że taki żart, no ale no dobra, no zapłaciliśmy. Wydrukował nam paragon fiskalny, więc no lipy nie ma, natomiast byliśmy tu ostatnio, to pamiętam, nic nie płaciliśmy, więc coś zaczął tłumaczyć, że tu jest jakieś powietrze takie. <laughs> No dobra, no niech będzie. My nie zbiedniejemy, a może to na jakąś część renowacji idzie, pieron wie, no ale dobra. No teren piękny, tak sobie wychilloutować, wiadomo. Natomiast przypomniałem sobie, jednak płaciliśmy ostatnim razem też, tylko nie było nikogo przy wejściu i myśmy sobie tu wszystko pochodzili i później nas ktoś namierzył i przy wyjściu nas skasował. Także nie, jednak opłaty były. No nie jest jakiś majątek, a mówię, można sobie pochodzić, pooglądać. Tam no, w sumie można chyba zaglądnąć, do środka nie można chyba wchodzić, ale można przez te okienka, niektóre okienka są otwarte, można sobie zaglądnąć, więc zaraz zobaczymy. No dobra, jest tu okienko otwarte, tak jak nam pan powiedział. No zobaczmy, czy coś ujrzymy w środku. Niestety przez takie chaszcze się idzie, ale... No, sorry, ale 2 metrów nie mam. A, jest, dobra. O, fajny chłodek, ale czuć taką No wiadomo, tak to stare budynki. No fajnie, szkoda, że nie można wejść. No super chłodek. Tu mamy jakieś tam boisko do kosza. Tam jest stadion, o, ale no fajnie wykoszone. Tu mamy basen. A kiedyś to pewnie fajnie musiało wyglądać. Jak jeszcze ten pałacyk w ogóle był aktywny. No, lata świetności już to ma za sobą. No i tak to wygląda. O, widzę, że tu otwarte drzwi. Wcześniej nie było tego. No to luknijmy. A pan się chyba szarpnął i otworzył jednak. No tak. A pierw mówił, że tylko przez okienka można zaglądać. No na górę widzę, że nie można wchodzić. No, ale dobra. Jeszcze tu zobaczymy. A, tutaj wychodzimy. O, jeszcze tutaj jakieś pomieszczenie. I jeszcze drugie drzwi. Tu wietrzenie. Węże pożarnicze. Tu łazienka. Kurczę, gdzie tu iść? Recepcjonen.
Mamy safe. Dobra, mamy opcję jeszcze na wprost i na górę. Nie jest nigdzie zablokowane, więc podejrzewam, że można tu wchodzić. A tu nic ciekawego. Tu jakaś graciarnia widzę. No dobra, wspinamy się. Zobaczymy, co tutaj się dzieje na górze. Uuu. Tak jakby sufit spadł. Tu jest jakieś pomieszczenie, ale powiem wam, że jak się chodzi, to wszystko tak trzeszczy. No i potem przed chwilą, co był ten obraz, wam pokazałem tego sufitu, no to tak człowiek bardziej niż zwykle delikatnie chodzi. Tu ciemnia. No dobra, próbujemy, no. Jakieś malutkie te drzwi jak dla krasnoludków. A, to będzie chyba tutaj, gdzie... Zaraz zobaczymy. Myślałem, że to jest to, gdzie tam był zakaz wejścia, ale... Tak, oczywiście. Zrobiłem po prostu kółko. No i kolejne pomieszczenia. Tu przejścia nie ma. Czyli to jest tutaj na tą wieżyczkę. Co mam nadzieję zaraz z drona wam pokażę. Jakby ktoś miał ochotę się wykąpać. Prysznic. No, ale powiem wam, że mało kto tu chyba wchodzi, bo pajęczyny pozdzierałem. No także... No a tam ten cały park na zewnątrz, jak widzicie. No, można sobie tu przyjść, pooglądać, pochodzić. Jak to mówią, w ramach walki z nudą. Tutaj ten można wejść. No nic, dobra. Tędy nie będę schodził, bo tamte wiszą takie te sznury, że nie można. Więc pójdę naokoło z powrotem.
Jak już wychodzicie sobie tutaj z tego kompleksu, w cudzysłowie, tego pałacyku, to widzę, że 700 metrów i mamy jakiś Cafe Julin. Zaraz ogarniemy w tamtą stronę. No, a tu sobie możecie przyjechać i bezpłatnie samochodzik postawić, czy rowerami, jak ktoś jest, nie wiem, lubi dalekie przejażdżki rowerowe. Kiedyś tutaj też przyjechaliśmy rowerami, jak jeszcze byliśmy młodzi i piękni. Także, no fajne, fajne tutaj. No nic, no czekam na dwie dziewczyny i spróbujemy tą kawiarnię, czy co to jest. Jak będzie, no to wam pokażemy, że coś fajnego. Jak nie, no to już teraz się żegnam. No i jesteśmy. Kolejny chill out. Cafe Julin.
Nie mogę się doczekać.
Nie, no to takie coś to ja też otwieram.
No i takie slow life tutaj sobie płynie. Nie, no ale słuchajcie, ceny goście mają po prostu kosmiczne. Za kawałeczek ciasta, tam co wam pokazywałem, 20 zł. Nie wiem, no 3 razy patrzyłem i nie mogłem dowierzyć. Ceny jak u Magdy Gessler. A nie skusiliśmy się, bo jeszcze trochę rozsądku nam zostało.
Najbardziej rozwalił mi tekst gościa, bo chciałem się upewnić, czy rzeczywiście za ten malutki kawałeczek ciasta jest 20 zł. Gość powiedział, że tak. Tam była jeszcze szarlotka za 25 i tam ktoś też kupował tą szarlotkę.
Siadać do dijania.
Więc facet powiedział, zaczął tłumaczyć, dlaczego to jest takie drogie. Dlatego, że żona dzień wcześniej specjalnie zbierała szarą renetę.
To jest dół.
Czujecie temat? No to jest niesamowite poświęcenie.